W Pythonie, w przeciwieństwie do innych języków takich jak Java czy C plus plus, nie istnieją słowa kluczowe mówiące, że dany atrybut czy metoda są publiczne lub prywatne. Publiczne znaczy takie, do których mamy dostęp z zewnątrz klasy. Prywatne to takie, które są dostępne jedynie z poziomu metod danej klasy. Domyślnie wszystkie atrybuty i metody są publiczne. Aby element klasy był niedostępny z zewnątrz, czyli był prywatny, jego nazwa musi zaczynać się od dwóch podkreślników. Sprawdźmy, jak to działa. W klasie koło zdefiniujmy atrybut prywatny pi oraz metodę obliczającą wartość dwa pi. Spróbujmy teraz dostać się do atrybutu pi z zewnątrz klasy. Interpreter zgłosił błąd, gdyż nie widzi zmiennej pi. Nie widzi, ponieważ nie jest ona dostępna na zewnątrz klasy. Spróbujmy teraz wywołać metodę oblicz dwa pi. Metoda także nie jest dostępna z zewnątrz. Zmodyfikujmy teraz metodę liczącą obwód koła tak, aby korzystała z prywatnej metody oblicz dwa pi. Odkomentujmy wywołanie publicznej metody liczącej obwód i uruchommy program.
Jak widzimy, metoda obwód ma dostęp do prywatnych składników klasy. Zwróćmy uwagę na to, że jeśli składnik jest prywatny, to jest on dostępny jedynie z klasy, której jest częścią. Zdefiniujmy dwa atrybuty w klasie figura. Jeden atrybut publiczny i jeden atrybut prywatny. Spróbujmy teraz dostać się do obu tych atrybutów z poziomu klasy koło. Uruchamiamy program. Widzimy, że przy próbie dostępu do atrybutu prywatnego interpreter zgłosił błąd. Poprzez tworzenie metod i atrybutów prywatnych realizujemy kolejne założenie programowania obiektowego zwane hermetyzacją. Ukrywamy przed światem zewnętrznym szczegóły implementacji, umożliwiając korzystanie z obiektu jedynie za pomocą wyspecyfikowanego interfejsu.